Chciałam się też odnieść do tego, co powiedział tutaj przedstawiciel Konfederacji, bo oczywiście Lewica i Konfederacji różni wszystko, ale w tym konkretnym przypadku różnica polega na tym, że Konfederacja chce mało płacić złemu nauczycielowi matematyki i dużo płacić dobremu nauczycielowi matematyki. Lewica chce, żeby nauczyciele matematyki byli dobrzy, żeby do szkoły przychodzili najlepsi specjaliści i najlepsi pedagodzy uczyć nasze dzieci, a nie żeby można było po prostu mało zapłacić gorszemu nauczycielowi i uznać, że wszystko jest w porządku. Te pomysły na bony, czy to bon zdrowotny cztery tysiące, czy bon oświatowy, to jest taka bombonierka obietnic, która nie rozwiązuje ani problemów w ochronie zdrowia, ani problemów w oświacie. A prywatyzacja, którą postulujecie, ona się już odbywa pod rządami Prawa i Sprawiedliwości. Dzieciaki i rodzice masowo wysyłają swoje dzieci do szkół niepublicznych, bo szkoła publiczna pod rządami ministra Czarnka jest po prostu, nie spełnia swoich zadań. To, co trzeba zrobić, to postawić na nogę, bo postawić na nogi edukację publiczną, podwyżki dla nauczycieli.
Albo ostatnio nowy trend.
My nie chcemy spłaszczania tych wynagrodzeń, bo uważamy, że należy, należy stopniować i nagradzać za zdobywanie kwalifikacji, za zdobywanie doświadczenia, za staż w zawodzie nauczyciela, ale oczywiście te trzydziestoprocentowe podwyżki skokowe są konieczne, począwszy od nauczycieli początkujących, bo oni dzisiaj zarabiają dziewięćdziesiąt złotych więcej niż płaca minimalna. Szanowni Państwo, dziewięćdziesiąt złotych mniej i nauczyciele zarabialiby w sposób nielegalny w Polsce, tak niezgodny z prawem. A ma to być, ma to być zawód jeden z najbardziej prestiżowych.
Całej audycji wysłuchasz w aplikacji mobilnej Tok F M oraz w archiwum na stronie tok f m kropka p l ukośnik audycje.